Amen, amen, amen. <clears throat> Zawsze dobrze jest tutaj być.
Amen.
Jak widzicie po moim y, ubraniu, że nie do końca się może do końca spodziewałem, ale stwierdziłem, że lepiej y, prosta w miarę bluza niż wymieltolona koszulka, y, koszula. Y, więc mam nadzieję, że nikogo nie urażę. Y, a chcę powiedzieć właśnie, że bardzo się cieszę, że tu mogę być i że mam ten przywilej powiedzieć parę słów. E, I na pewno w nawiązaniu do tego, co pastor mógł powiedzieć, myślę, że dla, w sumie dla każdego z nas tutaj była to trudna sytuacja, bo wiemy, że kiedy przywódcy coś przeżywają, to później też to trochę oddziałuje na Kościół, na nas. Gdzieś każdy z nas jest tym, bo jesteśmy rodziną, jesteśmy gdzieś, wiadomo, wierzymy w to, bliskim sobie sercu. I, i wiecie, i dla mnie jako osoby, która, <clears throat> która mogła przyglądać się trochę od środka na całą sytuację i przebieg i to wszystkiego, co się działo, i, i trochę jest też tak, nie wiem, czy się spotkaliście z tym, z takim mówieniem, że dzieci pastorów to często mają ten obraz chrześcijaństwa, Kościoła troszkę delikatnie nadszarpnięty, bym powiedział. I jest to trochę taka opinia, która mniej lub bardziej się sprawdza, ponieważ jak jeździ się po różnych konferencjach, spotyka się innych dzieci pastorów, to no, widać ten trochę sznyt, trochę takiego zboczenia, bym powiedział, bardziej zawodowego, bo jeśli chcemy czy nie chcemy, oni są w kościele, są, widzą swoich rodziców, widzą kościół, jak to wszystko od środka, wszelkie problemy, które się dzieją, no widzą to, no nie da się ukryć. I, i chcę to powiedzieć, dlaczego to mówię, żebyście wiedzieli trochę background tego, co chcę powiedzieć, bo w sumie chyba pierwszy raz coś takiego powiem, ale nie spodziewałem się, że to będzie takie świadectwo i, i, i właśnie zaświadczenie Bożej łasce i chcę to powiedzieć, że dla mnie, jako osoby, która właśnie mogłaby być pod wpływem tego zboczenia, pod wpływem tego trochę takiego wykrzywionego obrazu Kościoła i służby i tego wszystkiego, co się dzieje, chcę powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny za sposób, w jaki właśnie przychodziliście przez, przychodziliśmy, ale jako przywódcy Kościoła, domu, dla mnie naprawdę był to owoc, który nie wiedziałem, że chciałem zobaczyć, ale po tym, jak to widziałem, wiedziałem, że potrzebowałem tego. Potrzebowałem widzieć, że wiara to nie tylko to, co się mówi. Wiecie, wiara to nie jest tylko to, co jestem w stanie powiedzieć, co zaśpiewać, ale właśnie w czasie kryzysu, w czasie, kiedy dzieją się złe rzeczy, jest prawdziwy owoc wiary i, i zaufania Bogu. I chcę to powiedzieć, że dla mnie to był, jako, myślę, że dla mnie jako dziecko, które widzi swoich rodziców, którzy mówią o wierze, jest najpiękniejszym obrazem, jaki można zobaczyć i życzę temu, aby każdy z nas, czy to kto ma dzieci, czy to jest rodzicem, niezależnie gdzie, aby swoje życie wydało taki owoc, który zaświadczy pomimo kryzysu, pomimo trudności, że ta wiara w Boga jest. Właśnie pomimo. I wiem, że to często są slogany, wiem, że często się mówi o tym, ale tak naprawdę slogan zamienia się w rzeczywistość, jeśli tym żyjemy. Więc chciałem naprawdę podziękować i wierzę, że naprawdę ta, ta dojrzałość jest potrzebna w tym miejscu i po to, żeby prowadzić to dalej, to co Bóg chce czynić.
A Bóg na pewno wynagradza i ma jeszcze nieskończone rzeczy nad, nad życiem. Amen. Tyle ze wstępu. I dziesięć minut, dobrze. Chciałbym kilka myśli rzucić, jeśli pozwolicie. Kilka myśli, które chodzą za mną i, i które wierzę, że bardzo w takim może skróconej formie, ale pobudzą nas też do myślenia. I to, co się przejawia tutaj cały czas podczas świadectw, podczas tego, co się mówi, tej wartości, czym jest Kościół, wartości, czym są relacje. I chciałbym, żebyśmy przeczytali pewien fragment. Więc jeśli macie możliwość raz, wraz ze mną przeczytać list do Efezjan, drugi rozdział, troszkę dłuższy fragment, od trzynastego wersetu do dwudziestego drugiego. Efezjan, drugi rozdział, od trzynastego do dwudziestego drugiego. Lecz teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który z obydwu uczynił jedno i zburzył stojący pośrodku mur, który był przegrodą, znosząc przez swoje ciało nieprzyjaźń, prawo przykazań wyrażone w przepisach, aby z dwóch stworzyć w samym sobie jednego nowego człowieka, czyniąc pokój. Jakby nie do końca mamy czas, żeby się tutaj zatrzymać, ale, ale zwróćmy uwagę na co to opisuje do tego momentu. Czyniąc pokój. Że zamiar, z jakim y, posłał Jezusa po to, żeby pojednać, zburzyć mur dzielący tak naprawdę człowieka a Boga, było to, żeby przydać pokój, przydać pokój człowiekowi, aby odnowić to, co utracił w ogrodzie Eden, to, co zostało utracone, pokój między mną a Bogiem, nawet kiedy jestem nagi, ale ta nagość mnie nie ogranicza, ta nagość nie sprawia we mnie kłopotu, bo mam pokój z Bogiem. Ale w momencie, kiedy to zostało utracone, to Bóg to przywrócił. I ciekawą myślą, którą chciałbym, żebyśmy teraz sobie mogli też jakoś gdzieś tam yy, zanotować, to jest to, czy ja dzisiaj mam pokój z Bogiem? Czy ja dzisiaj mam pokój z Bogiem? Czy moje życie opiera się na tym, że jest pokój? Nie mówię o tym, że pokój z powodu sytuacji, nie mówię, że pokój z powodu, yy, że wszystko się układa, bo jak dobrze widzieliśmy i możecie zapytać pastorstwa później, że można być nieraz pod bardzo, bardzo głęboką wodą, a mimo to próbować i odnajdywać ten pokój z Bogiem. I pytanie jest właśnie, czy dzisiaj w moim życiu jest to miejsce. Miejsce nie oparte o okoliczności, ale miejsce oparte o objawienie tego, że jestem w Jego rękach, że nie ma nic, co mogłoby mnie oddzielić. Wiecie, i wierzę w to, że dla mnie osobiście jest to proces, w którym mo- można być trzydzieści lat wierzącym, można całe życie chodzić do kościoła, a mimo to, mimo tego nie doświadczyć nigdy pokoju. Dlaczego? Bo to opiera się tylko i wyłącznie od tego, jak bardzo Bóg jest realny po wyjściu z kościoła.
Tutaj niezależnie jak zespół, jak prowadzący byłby namaszczony i który by sprowadzał niebo na ziemię, żeby po prostu wow, niesamowite rzeczy, fajerwerki, to i tak nic się nie może nie zmienić w twoim życiu. Ty możesz doświadczyć pokoju tutaj, ale rzeczy, które zostawiłeś tam za drzwiami, one wrócą, bo tam zostały zostawione. Ale to, co wierzę, Bóg chce dać nam tą możliwość, to, żeby doświadczyć tego pokoju, aby te rzeczy, które właśnie są tam, które są zostawione za drzwiami, aby być w stanie skonfrontować je. Więc idziemy dalej. I aby pojednać z Bogiem obydwu w jednym ciele przez krzyż, zgładziwszy przez niego nieprzyjaźń, a gdy przyszedł, zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko i tym, którzy byli blisko. Ciekawe, ci, którzy byli blisko i ci, co byli daleko. Nie mamy czasu, ale zwróć uwagę. To jest bardzo ciekawa rzecz, że blisko z powodu tego, że niby mieli prawo, prawo uczynków, prawo Mojżesza wedle prawa izraelskiego mogli odczuwać, że są blisko Boga. Tak samo ci, co uważali, że nie mają dostępu do Boga, a mimo to Bóg to zburzył, mówiąc, że ci, co niby myślą, że są blisko i ci, co są daleko, tak naprawdę powinni tak samo odczuwać ten sam jeden rodzaj pokoju, który jest oparty na nim. Więc niezależnie jakie uczynki, niezależnie co się dzieje, to i tak pytanie jest, czy ja mam pokój z relacji z, Bo- z Bogiem. Którzy byli blisko. Przez Niego bowiem my, obie strony, mamy przystęp w jednym duchu do Ojca. A więc nie jesteście już więcej obcymi i przybyszami, ale współobywateli, współobywatelami ze świętymi i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus, na którym cała budowla razem zespolona rośnie w świętą świątynię w Panu, na którym i wy razem się budujecie. Myślę, że każdy znał, znał, przynajmniej kilka razy słyszał ten fragment, ale chciałbym, żebyśmy wszyscy razem przeczytali końcówkę. To jest bardzo ważne. Tam, gdzie skończyliśmy, czyli na którym i wy razem się budujecie, aby być mieszkaniem Boga przez Ducha. Aby być mieszkaniem Boga przez Ducha. Powiem wam szczerze, jestem w Kościele dwadzieścia osiem lat. Słyszałem wiele kazań, niesamowitych kazań. Słyszałem wiele na podstawie tego fragmentu nauczań, ale kiedy czytałem ostatnio, nigdy nie dotarła do mnie pewna fraza, którą właśnie chciałbym wam powiedzieć. Być mieszkaniem Boga. Widzę to właśnie zaskoczenie, że wielkie objawienie, ale chciałbym, żebyśmy złapali pewną myśl, że skoro Kościołem wierzymy to, że Kościół to nie jest budynek, Amen? Amen. A że Kościół to jest relacja i to, jak ty żyjesz i jak ja żyję. To, że my jesteśmy Kościołem, to my tworzymy Kościół. My tworzymy tą wspólnotę. Więc to, co ty nosisz, ja noszę, sprawia, jak Kościół wygląda. Amen. Niezależnie od tego, co pastor może za mikrofonem powiedzieć, to i tak może opowiadać o rzeczach, które fajnie, żeby były, ale czy one będą, tak naprawdę oznacza to, czy ty i ja to nosisz w swoim sercu. I teraz pomyśl, że Słowo Boże mówi, żeby Kościół był mieszkaniem Boga. I nie wiem, do jakich ty mieszkań wcześniej uczęszczałeś. Ja w paru byłem innych niż swój dom i powiem, że w każdym innym jest specyficzna atmosfera. Każdy inny dom ma swoją atmosferę, ma swoje pewne przyzwyczajenia, ma pewną swój taki sznyt, pewien wymiar tego, który no, charakteryzuje akurat ich. W jednym jest bardziej charyzmatyczne, że tak powiem, podwórko, gdzie przy obiedzie pięciu się krzyczy, wykłóca yy, i panuje chaos. W innym na przykład jest spokój, leci Mozart w tle yy, przy obiadku, yy, gdzie rozmawiają sobie na przykład o nadchodzących wyborach. Jest w każdym innym domu różny klimat. Ale jakbyśmy sobie zadali pytanie, jaki klimat, klimat miałoby mieszkanie Boga? Co chciałbyś, jeśli dowiedziałbyś się, że przyjdziesz do miejsca, które jest nazwane mieszkaniem Boga? I co chciałbyś doświadczyć tam? Jakiej atmosfery, jakich rzeczy, które, które by mogły zaświadczyć o tym, że to jest mieszkanie Boga? Wiesz, bo to mnie bardzo tak pochwyciło. Bo sobie zdałem sprawę, że można niby być w kościele, można robić kościół, że tak trochę roboczo to nazwę brzydko, ale wiecie, tworzyć, budować, budować wizję, budować wspólnotę, ale niekoniecznie to może oznaczać, że to jest mieszkanie Boga. W sensie tu się mówi, o, można mówić o Bogu, można zaświadczać, że jest Bóg, ale no pytanie, które no nie, no mniej przyjemne, ale które trzeba sobie zadać, czy rzeczywiście, czy ludzie jak tu przychodzą, nie mówię, że tu do Świebodzic, żebyśmy nie odbierali personalnie, ale dzielę się z, waszymi, moim, z wami moimi myślami, to czy ludzie, którzy przychodzą na, na miejsce zgromadzenia, mogą powiedzieć, że nawet jeśli nie wierzę do końca w tego waszego Boga, ale widzę, że coś jest w was innego. Widzę, że jest pewien rodzaj innego szacunku, innego zrozumienia, innego rozmawiania, inny rodzaj w ogóle obcowania z drugą osobą. Wiecie, rzeczy, które człowiek nawet niewierzący, bo nie ma w ogóle pojęcia, skąd jakby miałby coś nazwać, ale rzeczy, które budują obraz samego Boga.
I najbardziej taka dla mnie orzeźwiająca myśl to jest to, że tak jak powiedzieliśmy na początku, Kościół to nie jest to, co pastor powie, ale Kościół to jesteś ty i ja. I skoro Kościołem ty i ja jesteś, to pytanie, jak bardzo dzisiaj moje życie zaświadcza o mieszkaniu samego Najwyższego Boga. Jak bardzo moje rozmawianie z, drugą, z drugim bratem, z drugą siostrą, jak bardzo moje y, uśmiechanie się, jak bardzo to moja natura, która chce przyjąć niezbawionego, tego grzesznika, te, tę osobę, która zasługuje na najgorszą karę, jak bardzo ja dzisiaj jestem w stanie pomóc tej drugiej osobie. Więc to były myśli, z którym, które, które miałem i które bardzo mocno trochę mnie przeraziły, ale pozytywnie, bo pokazały mi, że rzeczywiście jest praca, którą jako Kościół cały czas nieustannie musimy wykonywać i bym powiedział nawet sprawdzać. Sprawdzać siebie, czy naprawdę idziemy w kierunku, wiecie, bo nie chodzi o to, że teraz każdy z nas z dnia na dzień po modlitwie jesteśmy jak Jezus i możemy śmiało mówić mieszkanie Boga, ale bardziej mi chodzi o pragnienie serca, które prowadzi do tego miejsca, bo, bo właśnie to jest myśl, którą chciałbym bardzo szybciutko, bo widzę, że zostały mi jeszcze dwie minuty, więc ogarniemy. Charakterystyka. Czym jest charakterystyka? I tak sobie, wiecie, swoją pracę wykonałem, myśląc o tym, czym dla mnie byłaby takie, taka charakterystyka. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że to jest jedyne objawienie, które nic więcej, nic ponad, nic dodać, nic odjąć. Nie, nie, ale wierzę, że pewne punkty są e, potrzebne. I pierwsza rzecz to jest pragnienie Boga. Miłowanie Jego obecności, bo nie możesz honorować i miłować coś, co nawet nie jest w twoim życiu jako priorytet podążania za tym. I wierzę, że jest fragment, który można sobie zapisać, jeśli chcecie, ale nie mamy do końca, no, żebyśmy nie uciekli w inne uliczki. To jest Efezjan, czwarty rozdział, od czternastego do dwudziestego drugiego wersetu. Ciekawa tutaj jest właśnie ten fragment, bo apostoł Paweł mówi, że zginam swoje kolana modląc się. I, i wiecie, modli się o to, aby, aby Duch Święty prowadził, żeby umacniał, żeby działał. I w ogóle pomysł, że w Kościele apostoł Paweł, który jest ojcem wielu objawień, w sensie przez Ducha Świętego, ale który napisał wiele, wiele nauczań, wie, wiele takich tez postawił w Kościele, które później były budowane, wierząc przez Ducha Świętego, właśnie potrzebne po to, żebyśmy się tym, właśnie na tym mogli budować. A mimo to mówi, że zginam swoje kolana, modląc się, abyście mogli być umacniani. I wierzę, że to jest bardzo ważne, aby Kościół przejawiał właśnie tą myśl, pragnienie Boga.
Można wiele wiedzieć o Bogu, można wiele słyszeć o Bogu, można wiele nauczać o Bogu, ale jeśli nie, nie budujemy na jednym najważniejszym fundamencie, który oczywiście wierzymy, że jest Jezus Chrystus, ale pragnienie, aby poznawać Go, to tak naprawdę Kościół nigdy nie będzie szedł do przodu. A zostaniemy w miejscu samozadowolenia z tego, co jest i co mam i co wiem. A to, co mam i co wiem, tak naprawdę już samo w sobie jest bardzo pysznym stwierdzeniem, bo to znaczy, że już poznałem Boga na tyle, na ile chciałem i dziękuję, nie potrzebuję więcej. Dlatego, kiedy są herosi, którzy, którzy mężowie Boży, ludzie, którzy działają niesamowicie i którzy pokazują ciągle tego, te złamane serce, że dzień i noc ja potrzebuję Boga. I dla mnie ja sobie myślę, Boże, niezależnie w jakim miejscu mogę być, ja wiem, że to, z czym mogę się złączyć w Kościele, to jest właśnie w tym pragnieniu, że potrzebuję Boga. Że moje życie potrzebuje Boga. Że miejsce, w którym jestem, potrzebuje Boga. Że sytuacja, w której jest, jestem, potrzebuje manifestacji działającego Boga. Że miejsce, w którym może mam suszę, właśnie jest pustynia, rzeczy się trudne dzieją, tym bardziej ja potrzebuję Boga, tym bardziej moje serce, ale właśnie to jest to. A co, kiedy jest dobrze? A co, a co, kiedy masz wszystko w porządku? I wierzę, że tym bardziej dojrzałość wierzącego objawia się właśnie, kiedy jest wszystko w porządku. I ta sama determinacja i ten sam głód. Mówi, Boże, ja potrzebuję więcej, bo Psalm czwarty mówi tak, że choćby wina, przeczytajmy. Już tak dobrze z pamięcią nie jest. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie, gdy obfitowały ich zboża wino. Wlałeś w moje serce więcej radości niż... I moja żona kiedyś właśnie mówiła, używając tego fragmentu, powiedziała, a co gdybyśmy zamienili w to wino każdą jakąkolwiek inną rzecz? I gdyby to było niesamowita kariera, spełnienie marzeń, spełnianie zawodowe, rodzinne, ale mimo to jest pewien wymiar radości, który prowadzi cię do miejsca, w którym właśnie ciągle i ciągle i ciągle masz świadomość, że potrzebujesz Boga.
I ostatnią, w sensie więcej wymienionych, ale chciałbym, żebyśmy jeszcze jedną i ja oddam głos pastorowi. Jedna z moich ostatnio ulubionych rzeczy, właśnie temat łaski. I wiecie, temat łaski to jest tak potężny temat i, i wiesz, że to charakterystyka miejsca Bożego to jest to, abyśmy, aby było budowane na prawdzie, czyli na objawieniu łaski. I w liście do Efezjan, czwartym rozdziale, dwudziestym dziewiątym wersecie, słuchajcie tego, czwarty rozdział Efezjan, list do Efezjan, czwarty rozdział, dwadzieścia dziewięć. Jesteście gotowi? Żadne plugawe słowo niech nie wychodzi z waszych ust, lecz tylko dobre dla zbudowania, aby przynosiło łaskę słuchającym. Puh. Jeśli ktokolwiek czuje teraz potępienie, jest łaska. Jest łaska. Ale chciałem, żebyśmy zwrócili pewną myśl tutaj. Gdzie jak nie wśród ludu Bożego. Nie mówię, że w Kościele, że teraz tylko w Kościele mamy się miło do siebie odzywać, a na zewnątrz y, tragedia. Nie, bo tak jak powiedzieliśmy, Kościołem jesteś ty i to, co ty nosisz w środku, więc wiesz, że to, co... Więc rozumiemy to, kiedy mówimy, jakim się stawać człowiekiem, to po to, żeby być na zewnątrz taką osobą. Ale zobacz, jak bardzo to jest myśl dla mnie trudna do złapania, żeby cokolwiek wychodzi z mojej wnętrzności, czyli tak naprawdę z obfitości mojego serca, bo z tego mówią usta, wychodziło zbudowanie i przynosiło łaskę słuchającym. Że takim, wręcz bym powiedział, atmosferą, która przynosi dobrą, dobre życie, przynosi y, miejsce takiego obfitowania, to jest to, kiedy łaska obfituje. A żeby łaska obfitowała, to Bóg chce używać twoich ust i moich, aby przynieść zbudowanie dla tych, którzy słuchają. I wiecie, to jest, to jest tak mocna myśl, ale ona wraca trochę do tego punktu pierwszego, o którym powiedzieliśmy, że bez ciągłego pragnienia i zrozumienia swojego miejsca, że niezależnie w którym miejscu jestem, ja wiem, że ja potrzebuję cały czas być w ciągłym głodzie, trochę tak to powiem, ale pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale głodzie potrzeby Boga. Że wiem, że ja wiem, że często nie padają z moich ust łaskawe sformułowania. Wiem, że z moich ust nie padają często zbudowania dla innych, ale wiedząc to, nie potępiam siebie, że nie jestem godzien i dlatego nie mogę przyjść do świętego zgromadzenia tu w kościele, ale tym bardziej, że nawet kiedy właśnie mam ten zły czas, przyjdę po to, żeby usłyszeć to zbudowanie, po to, żeby usłyszeć tą zachętę, ale dla, do czego? Do tego, aby stawać się jak On. Nie stawać się tak jak pastor, nie stawać się tak jak Przemek, nie stawać się tak jak y, to każdy inny, Bo wiecie, jakbym zaczął wymieniać, to musiałbym już wszystkich, a nie chciałbym w to wejść. Ale, ale zacząć stawać się tak jak Chrystus, który przez nich mówi. I, i tak naprawdę nigdy nie skończysz w miejscu potępienia i samobiczowania siebie za to, że coś jest z tobą nie tak, jeśli za każdym razem zaświadczysz łaskę. Bo co robi łaska w twoim, moim życiu? Co zrobiła łaska w twoim życiu, że postanowiłeś zawrócić ze swojego dawnego życia do tego, co Bóg uwolnił nad twoim życiem? To, że nie zasługiwałeś, ale mimo to wiedziałeś, że Bóg i tak nie zmienił zdania na twój temat. I tą samą łaskę ludzie dzisiaj potrzebują słyszeć. Ja potrzebuję słyszeć od braci i sióstr, że nawet kiedy będę miał słaby czas, to ludzie nie będą mówić na podstawie przeszłości, ludzie nie będą wypominać na temat tego, co się dzieje tu i teraz, ale będą mówić na temat tego, co Jezus wyświadczył dla ciebie i dla mnie. A to oznacza, że jest miejsce pokory. Że tak jak ja zasługuję na łaskę, tak samo i ty zasługujesz na łaskę. Tak samo jak ja nie byłem godzien, chociaż często może mi się wydaje, że jestem godzien, ale naprawdę nie jestem godzien, tak samo ta łaska jest dla każdego z nas. I kończąc naprawdę, Hebrajczyków trzynaście dziewięć. Musimy tym zakończyć. Naprawdę, bo to jest potężny fragment Słowa Bożego, który działa w moim sercu. I wierzę, że to jest potrzebne, abyśmy, abyśmy tym zakończyli, właśnie rozumiejąc łaskę. trzynasty rozdział, dziewiąty werset. Nie dajcie się zwieść rozmaitym i obcym naukom. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską, nie pokarmami, co nie przyniosły pożytku tym, którzy się nimi zajmowali. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską.
Amen.
I wiecie, co oznacza umacniać słowo? W sensie, bo to dobrze brzmi. Co znaczy umacniać serce łaską? Wiecie, no konkretnie, praktycznie. To znaczy, że mam wypowiadać do swojego życia łaska, yy, czy mam cokolwiek innego robić? I umacniać z greckiego słowa oznacza utwierdzać, ustalać, potwierdzać, ale przede wszystkim upewniać się. Upewniać się, a inne tłumaczenie ma wzmacniać. Czyli łaska tak naprawdę ma wzmacniać i umacniać, ale powodować upewnienie. Więc z powodu tej, więc co to oznacza? Apostoł Paweł powiedział o wiele więcej, ta łaska pracowała we mnie. To on miał to na myśli, że on upewniał się. On upewniał się o wiele bardziej niż to jest możliwe, po to, aby ta łaska, którą to, co Jezus zrobił dla mnie, cały czas pracowała we mnie.
Aby to było połączone źródło, że moja relacja z Bogiem opiera się właśnie o to, że umacniam i upewniam się, że nie jestem godzien, bo może wczoraj nas nabroiłem, może cały tydzień nabrajam, może dzieją się jakieś trudne rzeczy, trudne rzeczy, które powodują we mnie umniejszenie. Ale dlatego apostoł Paweł mówi, tym bardziej upewnij swoje serce tą Bożą łaską, czyli czym? Prawdą Ewangelii. Że nigdy nie zasługiwałeś i nigdy nie będziesz w stanie zasłużyć i nigdy nie doprowadzisz się do miejsca, w którym będziesz zasługiwał.
Amen. Amen.
Nigdy nie doprowadzimy się do miejsca, aby być wystarczająco święci, aby przekroczyć te drzwi.
Amen.
Ale będziemy wystarczająco mądrzy i pokorni, jeśli uznamy łaskę. Wow. Największy o, po, tak, okaz pokory to jest to, kiedy nie biczujesz siebie, dlatego że przez tydzień źle robiłeś i nagle przychodzisz do tego świętego miejsca, gdzie śpiewamy o świętym Bogu, więc teraz potrzebujesz trzech bardzo turbo, głębokich, duchowych piosenek, które pokrzepią twoją duszę po to, żebyś wyznał rzeczywiście, Boże, naprawdę żałowałem. I najlepiej jak poleci jeszcze łza pokutna. To już jest najwyższy poziom. Ale wiesz, gdzie jest prawdziwa pokora? Kiedy wejdziesz nawet przed tymi drzwiami, powiesz, Boże, nieważne jakbym się napiął, nieważne ile łez bym wylał, ja stoję dzięki Tobie. Nie domagam w wielu płaszczyznach, ale wiem, co muszę robić. Wzmocnić swoje serce łaską. Bo później to, co wzmocnię w swoim sercu, to to zacznę produkować. Więc wierzę, że mieszkanie Boga chce mieć wyraz. I wierzę, że ma wyraz w tym miejscu. Wiem o tym, bo wiele lat tutaj byłem i wiele lat jak tu przyjeżdżam, czuję to i wierzę, że idziemy w dobrym kierunku jako Kościół.
Amen.
I dlatego zachęcam nas taką myślą trochę pobudzającą, aby tym bardziej nie tyle oczekiwać, że ktoś się stanie tym Kościołem Boga, że kiedy przyprowadzę osobę niewierzącą, to nagle ktoś inny powie Ewangelię, ktoś inny zaświadczy i ona doświadczy tego duchowego wrażenia, ale abyśmy my się stali tą właśnie tym mieszkaniem Boga, który zaświadcza o tym, że jest najwyższy Bóg. Amen.
Amen. Amen.